Niedaleko Przylądka Dobrej Nadziei znajduje się Zatoka Pingwinów Afrykańskich. Dziwne to jest, że afrykańskich, ale to właśnie tutaj wokół Antarktydy znajdują się miejsca, gdzie są bardzo zimne prądy. Dlatego byliśmy w południowej Ameryce, w Ushuaia, na wyspie pingwinów. Byliśmy w Nowej Zelandii, byliśmy w Australii, a teraz jesteśmy tutaj, w południowej Afryce, gdzie i tutaj przywędrowały nasze kochane pingwinki. Jest ich tutaj około dziesięć tysięcy. Są one inne niż pingwiny cesarskie. Są bardzo maleńkie, takie jak w Ameryce Południowej. Tutaj widzimy domki pingwinów. Mają to pobudowane w piasku. Ta populacja pingwinów wciąż spada. Było ich tutaj kiedyś kilka milionów, teraz zaledwie dziesięć tysięcy, więc niewiele. Tutaj widzimy walkę bardzo ostro, atakują siebie nawzajem. Jest walka o samicę. Jak szybko uciekają, a ta fala, ta fala ich goni, jej, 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 jak pięknie. Piękny świat pingwinów. Tutaj muszą żyć praktycznie uwięzione, zdane na siebie, ale może i bezpieczne. Tutaj mamy historię życia pingwinów. Trzy tygodnie się do siebie przytulają, no i z tego powstają dwa jajuszka wysiadane przez siedem tygodni przez i samca, i samicę. Z tego powstaje maleńki pingwinek. Trzy miesiące jest karmiony przez matkę, dorasta i po roku już jest dojrzałym pingwinem i znowu się przytula, prawda, no i jajuszka i tak dalej, i tak dalej. Cała historia pingwinów. Przed nami są łasuchy, które żywią się trawą, listkami, a także i jajkami pingwinów. Na razie to nie mają co jeść, no to sobie tutaj siedzą w drzewach i skubią listki. No pięknie wyglądają, takie, takie ojej pyszczki maleńkich piesków. Chodzą, tulą się. Teraz widzimy, jak maleńka pingwinica zniosła jajko. Tu widzimy to jajuszko przed chwilą wypuściła ogromne jajko, także widzimy początek narodzin nowego pingwina. O, niech żyją pingwiny. Piękna jest natura. A te się kąpią. Zauważcie, jak je fala wynosi tutaj na brzeg. Jakie to jest piękne. One się bawią, uciekają.
Za mną są maleńkie pingwinki. Pingwinki to są takie istoty, że muszą się przytulać przez trzy tygodnie, żeby coś z tego były. Dwa jajuszka, siedem tygodni wysiadane, trzy miesiące karmione, dorasta i znowu trzy tygodnie się przytula i tak następuje prokreacja.